dwudziestego dziewiątego marca. Wiadomości z Ukrainy. Lotnictwo Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyło lub znacznie uszkodziło dwa mosty nad zbiornikami wodnymi w rejonie krasnojaruzskim obwodu biełgorodzkiego w Rosji za pomocą kierowanych bomb lotniczych. Poinformował o tym w szczególności proukraiński bloger wojskowy mister Pachkowski, odnosząc się do ukraińskich obrońców, którzy opublikowali stosowne wideo na swojej stronie w sieci społecznościowej X. Film powstał na podstawie nagrań nakręconych przez drony rozpoznawcze, których operatorzy korygowali ataki na mosty i rejestrowali bezpośrednie trafienia. Takimi działaniami wojska ukraińskie próbują odizolować rejon działań bojowych i zakłócić logistykę Rosjan, skomentował pan Pachkowski. Mowa tu o obszarze wokół ukraińskiej enklawy w rejonie wsi Demydiwka i Popówka w obwodzie biełgorodzkim, wyzwolonej spod reżimu Putina. Ale jest to trudne do wykonania, gdyż wróg dysponuje dość silnym zapleczem inżynieryjnym, w tym pontonami. Wojska rosyjskie poniosły ciężkie straty w obwodzie biełgorodzkim. Myśliwce grupy Requiem zaatakowały jednostkę bezzałogowych systemów powietrznych Sił Operacji Specjalnych Sił Zbrojnych Ukrainy i zniszczyły dużą liczbę sprzętu wojskowego w przygranicznym obwodzie biełgorodzkim w Rosji. Poinformował o tym wojskowy kanał informacyjny Telegram Z S U Dwizh, powołując się na ukraińskich obrońców, publikując film wideo zmontowany z nagrań nakręconych przez drony kamikaze. Wydaje się jednak, że głównym źródłem jest bloger Serhij Sternenko, który kupuje drony dla sił obronnych U S A za pieniądze zebrane od swojej społeczności na YouTube. Zniszczyli lub uszkodzili między innymi cztery wieloprowadnicowe wyrzutnie rakietowe B M dwadzieścia jeden Grad, dwa czołgi, pięć pojazdów i znaczną liczbę najeźdźców, którzy między innymi bezskutecznie próbowali ewakuować sprzęt trafiony zabłąkaną amunicją. Siły zbrojne Ukrainy zniszczyły kolumnę pojazdów opancerzonych i sześćdziesięciu okupantów. Myśliwce siedemdziesiątej siódmej Samodzielnej Naddnieprzańskiej Brygady Lotnictwa Desantowego Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyły dużą kolumnę pancerną desantową z siłami rosyjskich okupantów. Agresor spędził trzy tygodnie na gromadzeniu siły uderzeniowej składającej się z czołgu, dwunastu opancerzonych wozów bojowych i piechoty szturmowej. Sam atak odbył się pod osłoną ognia artyleryjskiego, wielu wyrzutni rakietowych, ataków bomb lotniczych i dronów kamikaze. Mimo to ukraińscy obrońcy w trakcie czterogodzinnej bitwy zniszczyli wszystkie trzynaście pojazdów pancernych agresora.
głównie za pomocą dronów kamikaze i min przeciwpancernych. W tym samym czasie wyeliminowano sześćdziesięciu najeźdźców, trzy plutony, wspólne dla obu stron, a dwudziestu ośmiu zostało rannych. Jednocześnie w komentarzu do odpowiedniego filmu na swoich zasobach medialnych dział łączności jednostki wskazał, że wróg nie osiągnął żadnych rezultatów i nie przesunął linii frontu nawet o centymetr. Bloger wojskowy Serhij Neszczadym w komentarzu pod tym samym filmem doprecyzował, że wydarzenia miały miejsce w rejonie Kupiańska. Ukraińcom brakowało granatów do zrzucania za pomocą dronów. Rosyjscy okupanci, którzy przewyższają liczebnie siły zbrojne w wykorzystaniu światłowodowych dronów kamikaze, nadal zwiększają swój potencjał jakościowy w zakresie bezzałogowych statków powietrznych. Bloger i dowódca jednostki Stanisław Buniatow powiedział dziś na swoim kanale Telegram Sniper Talks, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. Rosjanie nie stoją w miejscu, już używają swoich szybkich dronów i zestrzeliwują ukraińskie skrzydła. Jest też informacja, że była próba wejścia do ukraińskiego śmigłowca. Na szczęście piloci pracują szybko i zgodnie, więc orkowie nie byli w stanie do niego dotrzeć. Jednocześnie operatorzy ukraińskich dronów bombowców zmagają się z niedoborem granatów do zrzucania. O tym samym opowiadał Stanisław Buniatow. Brak granatów w oddziałach to nic, czym można by rzucać w głowy orków. Ministerstwo Obrony musi jakoś zająć się tą sprawą, bo jeśli już mamy niedobór granatów, to wkrótce będziemy rzucać gównem w orków w ziemiance. Sekretarz generalny O N Z zaapelował o poszanowanie prawowitego rządu Ukrainy. Sekretarz generalny Antonio Guterres powiedział, że Ukraina ma legalny rząd, który należy szanować. Poinformowała o tym Michelle Nichols, dziennikarka agencji Reuters na platformie X. Ukraina ma prawowity rząd, który należy szanować, powiedział sekretarz generalny O N Z Antonio Guterres po tym, jak prezydent Rosji Władimir Putin zaproponował wprowadzenie jakiejś formy tymczasowej administracji na Ukrainie w celu przeprowadzenia nowych wyborów, podał Nichols. Waszyngton już odrzucił propozycję Kremla dotyczącą utworzenia na Ukrainie zewnętrznej administracji pod auspicjami O N Z, a teraz to samo uczynił szef organizacji. Dzień wcześniej Putin zaproponował wprowadzenie tymczasowej administracji na Ukrainie pod auspicjami O N Z i niektórych krajów, aby promować demokratyczne wybory, ponieważ, jak powiedział, nie uznaje rządu na Ukrainie. Dowództwo operacyjne Ukrainy radzi Putinowi łykać pigułki, a Ministerstwo Spraw Zagranicznych Ukrainy wystosowało kontrpropozycję, tymczasową administrację O N Z w Rosji. Ukraina może otrzymać w tym roku prawie półtora miliona pocisków z Czech.
Czechy w ramach swojej inicjatywy będą mogły zapewnić Ukrainie taką samą ilość amunicji w tym roku, jaką będą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mowa o ilości półtora miliona sztuk. Jak podaje Reuters, oświadczenie to wypowiedział premier Czech Petr Fiala. Czeska inicjatywa dostarczania amunicji Ukrainie może przynieść co najmniej tyle samo pocisków w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, co w roku ubiegłym, powiedział po szczycie Koalicji Chętnych w Paryżu. Inicjatywę rozpoczęto w zeszłym roku, a finansowało ją kilka sojuszniczych krajów. W ramach tej inicjatywy Republika Czeska przekazała Ukrainie około półtora miliona sztuk amunicji wielkokalibrowej. W styczniu prezydent Czech Petr Pavel poinformował, że czeska inicjatywa zakupu amunicji artyleryjskiej w krajach trzecich pozwoliła już na przekazanie Ukrainie miliona sześciuset tysięcy sztuk amunicji. Praga pozyskuje fundusze od sojuszników z NATO, a następnie za pośrednictwem kanałów dyplomatycznych kupuje amunicję od krajów, które nie są skłonne otwarcie wspierać Ukrainy. Nie możemy sobie pozwolić na zwolnienie pedału gazu, powiedział Paweł w komentarzu dla czeskiej telewizji, wzywając partnerów do kontynuowania finansowania inicjatywy podczas monachijskiej konferencji bezpieczeństwa. Siły zbrojne Ukrainy odparły najeźdźców w kierunku nowopawlowskim. Na kierunku nowopawlowskim, na południe od obwodu donieckiego, podczas ostatniej bitwy siły obronne odparły wszystkie siedemnaście ataków okupantów rosyjskich w rejonach wsi Konstantynopol, Rozliw i Dniepropietrowszczyzna. Wczorajsze walki na sąsiednim, bardziej zachodnim kierunku hulajpilskim, wschodnia część Zaporoża, również zakończyły się dla nas stosunkowo pomyślnie, gdzie ukraińscy obrońcy odparli cztery ataki najeźdźców w rejonie Prywilnego. Rzeczywiście agresor przeprowadził ataki powietrzne na Nowopol, Nowodariwkę, Hulajpol i Zaliznyczne. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.